Próby uzyskania własnego żelu. Przezroczysty żel, duża kropla różowego lakieru i brokat. Ale to patyczkiem też można pomieszać. No, spoko. Możecie sobie pokupić takich różnych, są takie pojemniczki na próbki do żelu. Tego można dużo kupić i porobić sobie takie różne kolory żelowe już takich żeli budujących, ale ważne jest to, żeby korzystać z jednej marki paznokciowej, bo wtedy jest większa szansa, że to będzie w miarę kompatybilne ze sobą, chociaż to nie zawsze jest jednoznaczne, że to ta sama marka, to znaczy, że to będzie wszystko kompatybilne, ale już ograniczasz ryzyko, że coś tam pójdzie po drodze nie tak przy utwardzaniu. Bardzo przepraszam za moje nieogarnięte paznokcie. Wiem, że nie robię tego idealnie, ale nie hejtujcie. Nie wiem, czy to na trzeźwo zniesę.
Kilka osób chciało tutorial na żele, a więc jest. I z góry przepraszam za moje paznokcie, ale jeszcze nie zdążyłam zrobić sobie nowych. No to na początek tutaj wycinam skórki,
Ja już to widziałam. I tak samo boli.
matowię i przemywam cleanerem.
Bloczek, ja już to widziałam, niestety już to było w odcinkach, ale boli patrzenie tak samo.
Nakładam bazę i wstawiam do lampy na 30 sekund.